Jarek, jak auto się sprawuje po odbudowie?
<laughs> Ja muszę się z nim zaprzyjaźnić, bo za długo mnie tam nie było po prostu i brakuje mi tego czucia, które powinno być, nie? Jak wiem, grasz w tenisa codziennie, czy chodzisz grać w piłkę, to masz cały czas kontakt z tą piłką. Tutaj niestety byłem zmuszony się z nim na chwilę rozstać, no ale wracamy. Ja myślę, że to po prostu z kilometra na kilometr będzie lepiej i będę jakby lepiej czuł ten samochód.
Na rajdzie Śląska zapowiada się, że będzie sucho, będzie słonecznie, to ci odpowiada?
To może być, każda pogoda będzie dobra, byleby wrócić.
To jakie nastawienie, walka o jakie pozycje?
Ja mam jakby swój plan na to, żeby być na mecie, bo ostatnio brakowało tej mety, czy mieliśmy takie jakieś dziwne przypadki jak na tym rajdzie Polski, więc to nie chodzi o to, żeby wygrywać, o to chodzi, żeby się ścigać i bawić.
Na ile znasz na pamięć te odcinki, które w tym roku będą przejeżdżane?
Myślę, że wszyscy znają, bo to są odcinki z zeszłego roku, sprzed 2 lat i tak dalej. Tak samo Grzesiek, Kuba i wszyscy po tym jeździli i każdy to zna, więc trasa dzisiejsza z tego roku to jest, nie wiem, 80-90% zeszłego i wszyscy jechali, więc każdy to zna.